Nie chcę wyjść z tego, one są martwe. Nie potrafię zaufać jej, wokół za dużo zła mnie, naprawdę.
Zaufać jej.
Nie chcę wyjść z tego, one są martwe.
Dopiero w czarnych okularach widzę prawdę. Nie chcę wyjść stąd jak z aftera.
Nawet lepiej nie zaczynam. Wpadłem w pułapkę, szukając
Ty kurwa, jak scena z Batmana jakiegoś, co gram teraz. <laughs> Totalnie.
sensu.
Kundle boli ich bida. Siedzą na dupie jak auto bez kół. Chcieliby młodych brać do
Chyba z trzecia nuta dzisiaj, w której słyszę, że kurwa jestem bitny, bo siedzę na dupie.
Uwaga, frajerzy, mam ważny komunikat.
Jaki to, bratku?
Cap. 5 złotych. Siemano, pytanko mam.
Siema.
Są gdzieś zapisy, których nie ma na Patronite, Kicku i Twitchu?
Są. Tutaj. 2 terabajty zapisów, kurwa. Teraz powinienem mieć sporo wolnego w najbliższym czasie i mam zamiar się tym zająć.
testu. Jak West bez snu, jak jestem bez snu. Bez snu, jak jestem bez słów.
Bez tchu u nas bez restu. Nie zatrzyma.
Ruchałbyś Oliwkę Brazil? Szmigiel pyta. Chyba mamy wspólnego Szmigla. Nie. Nie, bo to nie jest zupełnie mój typ dziewczyny, nie?
Snu, jak jestem bez snu. Bez snu, jak jestem bez słów.
Bez tchu u nas bez restu. Nie zatrzyma nikt tej karuzeli. Teraz to jest nasze.
Zresztą wydaje mi się, żebyśmy się nie dogadali w tej kwestii, bo odnoszę wrażenie, no nie wiem tego, ale tak jakoś zakładam, że mimo tego, co nawija, to jest to jakaś kreacja, a ona w tych sprawach woli być stroną dominującą, nie? Tak zresztą jak ja, więc mógłby być konflikt interesów.
Kiedyś oni mieli to. Nikt nie zawija, cała ośka mieli. Nie
Plus też masz żonę, co warto napomknąć. No mam, ale nie ma takiego wagonu. <laughs> Żona by nie miała nic przeciwko. Ona akceptuje moje ekscesy.
jesteś z nami, jak dotyka ziemi.
Jak nie wierzyli, to im pokażemy. Wezmę jego bić i wiem, że pokażę mi. Kolejny buch, unoszę się ponad zenit. Kolejny ruch, zrobię skórę w akademii.
Kolejny team, chyba że słucha strzela. Daję jej nickname, mówię jej Emi. Zrobi to wszystko, wie, co się ceni. Robię tą sukę jak semi.
Siano w przemie, ale dalej underrating. Niedoceniony, dalej underrating. Chcę liczyć czasu, chcę na łapie AP. Nie wychodzę z koła, dalej robię backflip.
Już dawno minęły się ze mną siódemki. Jak będzie trzeba, ojebiemy MB. Jak będzie trzeba, to zrobimy plan B. Lepiej nie pytaj, jak chcesz całe zęby.
Nie wie nic mądrego, a nie zamknie gęby. Odjebałem lipę, sam płacę za błędy. Kolejny gibon wysoko jak Wemby. Kolejny łyk, jebie mi się błędnik. Tyle bólu u mnie w klacie, nie mogę mu dać dojść do głowy. Dajcie coś, po czym odlecę, mała tabletka jak tryb samolotowy. Świecą mi się oczy, jak chodzi o becel.
Nie ćpaj.
Wszystko co mam sam musiałem zdobyć. Mój ziomal cały czas na aptece, by z tego wyjść, ten nie jest gotowy.
Nie chcę wyjść z tego, one są martwe. Nie potrafię zaufać jej, wokół za dużo zła mnie, naprawdę.
Zaufać jej.
Nie chcę wyjść z tego, One są martwe.
Dopiero w czarnych okularach widzę prawdę. Nie chcę wyjść stąd jak z aftera. Nie wiem, co było naprawdę, ale pamiętam, co było na pewno. Wiem, że to dla nich było zabawne, że teraz chcą to zobaczyć od wewnątrz. Wiem, że od zawsze stawiam naprawdę. Lecę na poster jak Anthony Edwards. Mała jest skóra jak Carmel. Zrobiła ci expose, mordo holy
Nowe pieniądze, stara rana, naprawdę mi wisi, czy oni to wiedzą. Serio, naprawdę nie chciałem jej kłamać, to daje mi expa jak PvP MV. Mówi bez czapy, nie chciałem jej ręki, skoro najlepiej robiła to bez rąk. Rozpływam się jak
To panie prowadzący był już kiedyś taki, co tak powiedział, to teraz do tej pory się buja z tym, że dostaje rykoszetem, więc wiesz, żeby pan nie powiedział tego z złą godzinę. Nie wiem, o czym mowa, nie? Ni chuja nie słucham, o czym śpiewają, ale wpada w ucho. No, mam tak samo. Ale ja na live to się nigdy tak nie umiem skupić, nie? Za dużo, za dużo bodźców, kurwa. To jest, wiecie, live jest wieczorem o takiej godzinie po całym dniu, jeszcze dzisiaj byłem w pracy. Ja już przychodzę przebodźcowany, więc mi generalnie na live jest bardzo trudno się skupić, więc ja traktuję te odsłuchy tych nowości jako taki szybki przegląd. Jak coś mnie fajnie, fajnie uderzy, to sobie ewentualnie wezmę to na odcinek, nie? Albo dodam do playki. Chyba chodzi o Załęckiego, co miał pozwolenie na ruchanie, tak naprawdę jemu ruchali laskę. <laughs> Nie no, to mi chyba nie grozi.
Kiedy przyspiesza mi tętno. Młoda coś mówi, że sentyment, kiedy w mojej głowie tylko setki emki. Gdzie jest sen? Dalej utkany w bagnie, one day, one track i nie sprawdzam prewki. Ja dalej ten sam wariat, dalej oczyszczamy stoli. Dalej kręcę to jak psychol, dalej nie chcę nikt stąd wyjść. Nie chcę wyjść z tego, one są martwe. Nie potrafię zaufać jej, wokół za dużo zła mnie, naprawdę. Nie chcę wyjść z tego, one są martwe.
Dopiero w czarnych okularach widzę prawdę. Nie chcę wyjść stąd jak z aftera.
Pozwolenie na ruchanie. <laughs> Ruch pas. Może ruch pasa. No, totalnie, totalnie. Live jak live, nie? Nie wiem, o czym była nuta. Ale przeleciała se całkiem przyjemnie. Mówię, jak coś tam chyci, jak coś chyci odpowiednio, to albo sobie do tego wrócę i zrobię sobie odcinek taki w formie analizy albo coś, nie?